Yo, siemano, ja jestem Wojtek i w dzisiejszym filmie jest ze mną mój kolega Świder. I niestety nic nie mogę robić. I na razie chciałbym wam pokazać tylko moją szafkę, nic więcej. Ale jutro może będzie film z, z, z gierek. Openingów na razie nie będę robił, bo nie wiem, ile tu łapek zostawicie. Trzy łapki w górę i będzie następny filmik z Brawl Starsa. Także zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Mam takie postacie. Słabe mam postacie, mi już od roku nic nie dropnęło. No, a pokażę wam teraz moje szanse. No nie wiem, na legendy. Możecie sobie zobaczyć, dam wam kilka minut. Chciałbym y, Jackie i chciałbym jeszcze y, jakąś legendę, ale wiem, że to jest niemożliwe, bo po prostu Jackie jest fajna, ale ja nigdy nie mogę mieć żadnego brawlera fajnego. Także widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!